Witam wszystkich. Zobaczcie, mój wynik po trzech minutach do dojścia. Tam jest moja Ania. Sobie chodzi. Pomachała wam. A tutaj popatrzcie. Prawusek. Dlatego nagrywam. Samych podgrzybków bym nie nagrywał, ale tak ładnego prawuska to z miłą chęcią nagram. Zobaczcie, jaki maluszek. Piękny. Dobra, szukamy dalej. Jesteśmy tylko i wyłącznie na podgrzybkach. O takich właśnie jak ten. Spójrzcie, te podgrzybki bardzo ładne. Naprawdę ładne. Aż miło takie pozbierać. O. Myślałem, że to podgrzybek, popatrzcie. Op. Tutaj. Tutaj. Widziałem jeszcze, o tutaj są. I tak cały czas zbieramy tutaj. Jest dosyć sporo. Moja żona tam w krzaku siedzi. Cały czas zbiera. Jest i fajnie. Dobra. Myślałem, że jeszcze jeden. Czyszczę i szukam dalej. Pokażę wam jeszcze, ile tego jest. Bo naprawdę ładnie się trafiają i to takie ładne grzyby. Popatrzcie. Zakryjemy tutaj. Na razie w tym miejscu pozbieram. Widzicie? Tutaj następne. I tak. O. Popatrzcie. Co chwila tak mam grzybka. I Ania ma to samo. Ania zbiera dół. Ja zbieram górę. Tej górki oczywiście, bo tutaj taką góreczkę mamy. Popatrzcie. Popatrzcie, no to z każdym krokiem oddalam się od koszyka, a tutaj są następne. Widzicie? Już muszę to zanieść. A po drodze jak zwykle. Popatrzcie. I tak co chwileczkę. Gdzieś tu jest następny. Już nie mam rąkę do tego. Wrócimy po niego. <clears throat> Pokażę wam, jeżeli go nie widzieliście.
I tak naokoło sobie chodzimy. O. Tutaj pod drzewkiem zdrowy. Zdrowy. Tu chodzi o to, żeby nie był spleśniały. Bo spleśniały od razu wyrzucamy. Chyba oczywiste, nie? Popatrzcie tutaj. Kolejne dwa. Tu jest następny. Tutaj dwa dzieniaki. Tutaj. Nagrywam wam, dlatego nie czyszczę teraz od razu. A teraz właśnie przerywam nagrywanie i biorę się za czyszczenie, bo to już brzydko wygląda, tyle leży. No i spójrzcie, to się momentalnie zapełnia, bardzo momentalnie. Nawet niewiele zmieniliśmy pozycję. Ania dalej na dole, ja tutaj na górze. Yy. Pozwólcie, podejdziemy do Ani. Yy. Wiecie co? Zobaczcie. Jeden, drugi. Ale nie patrzę na nie. Idziemy do Ani, zobaczymy. Jednego muszę wziąć, bo go zapomnę. Zobaczymy, co Ania ma. Jak ona tam nie ma, to ją poprosimy, żeby tutaj poszła na górę. Będzie bliżej. Ania się z wami chyba jeszcze nawet nie przywitała. Nie było czasu.
Cześć wszystkim.
Zobaczmy. Oj, Aniu, ty masz dużo mniej niż ja.
No, no może tam masz więcej, ale wiesz.
Yy...
Tutaj też trzeba sprawdzić.
Dobrze, jak będziesz miał chwilkę czasu, to proponuję tam na górkę wejść.
No.
A to zaraz to nie będzie, to ja nazbieram. <laughs> Z tym jednym idę w ręku. Zobaczmy, tam jest mój kosz, widać? I popatrzmy po drodze. Jak widzicie, sporo narwałem już ich. O. Następny nóż zostawiłem tam. I tak jedną ręką nie dałbym rady. Popatrzcie, że trochę mchu się wyrwie, to naprawdę nic nie szkodzi. Nie krzyczcie do mnie znowu, że dziury robię, mech wyrwałem. To nic nie daje. Op. Zobaczcie. No, muszę je tutaj. Oj, urwało mu czapeczkę. Nie szkodzi. Nóżkę też zabieram.
Wejdę, podejdę. <laughs> Wejdę, podejdę. Mam gadane. Wezmę i podejdę tutaj z koszykiem. Po drodze widziałem te dwa i oczywiście nie widzę. Nie szkodzi. Słuchajcie, czyszczę to, czyszczę tamto, co tam zostawiłem. I szukam dalej. No, Ania przyszła do mnie. Jak twój kręgosłup?
Boli, spociłam się.
Ja też się spociłem. Tak niby miało być chłodno, a jest ciepło dzisiaj.
Cicho, bo mam grzyba na azymucie.
O, już grzyba zobaczyła. Taki kawał? O kurde, tak z daleka. Ja tutaj, zobaczcie. Już mam. Naprawdę. No ja też mam Anię. Słuchajcie, zbieramy około czterdzieści minut. Ale zobaczcie, ile ich jest, bo to znowu same małe. Napierdzielamy ich naprawdę zdrowo. Przepraszam za słowa. Bo już kręgosłup boli. Kolejny wypust. Nie spodziewałem się, żeby jeszcze teraz o tej porze roku był wypust młodych. Świetnie. Cieszy mnie to. Te niosę w ręku, zaraz je obetnę. Chciałem wam cokolwiek jeszcze pokazać, ale wyzbieraliśmy chyba, bo tutaj w tych krzakach zbieraliśmy. Chyba tak. Dobra, nie będę bez celu chodził z kamerą i wam pokazywał las. Tylko coś fajnego to wam pokażę. No, takie od pojedyncze, no to nie ma co pokazywać. Chciałem po kilka pokazać, ale tutaj już wyzbierane przez nas. Popatrzcie. Naprawdę się napełnia i to tak szybciutko. A tu widzicie grzybka? Teraz go zobaczyłem w ostatniej chwili. Jeżeli mówicie, że taki mały, to jaki najlepiej się nadaje do słoiczka? No może być taki do słoiczka, ale, ale tamten jest lepszy. Zobaczcie. Hmm, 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 hmm. Tu mam następnego. Tu jest jeszcze jeden. Widzicie? Pochylisz się, nie widzisz. Tam Ania w krzakach garściami wybiera. No ja tutaj, o, zobaczcie. Idę zobaczyć do Ani, co ona tam robi. Mam po drodze grzyby. Nie dojdzie, nie no.
Czarów mi brakuje.
Dobra, postawię te grzyby tutaj. I po drodze zobaczymy, co tam Ania wyprawia. Cały czas widzę po, po drodze grzyby, że są. Ale ktoś to musi nagrać. Także nie gadajcie, że...
Uważaj na grzyby.
Nie mówcie, że ja nie zbieram, tylko nagrywam. Inaczej byście nie oglądali.
Boże.
Tutaj widzę. Popatrzcie, ile na to hała. Po co włazić w te krzaki?
Brakło mi rąk.
A koszyk tam daleko. A, zobaczcie. Ty idź po koszyk najpierw. Ja ci tu... Ja ci pokażę miejsce, gdzie masz te grzyby z powrotem. Tu sobie masz tego gdzieś swojego wyrwi. Eee, takie byle jakie ma grzyby, nie? Zobaczcie. Moje są piękne. To jej dołożę jednego, nawet dwa. Zobaczcie, tutaj jeden. Hop. I tutaj drugi. I hopa. Tam jest trzeci, ale taki gorszy. To nie będę jej dawał. Także niech ona sobie tutaj spokojnie przeczyści. A ja idę do swoich. Zobaczymy, czy po drodze zobaczę te grzyby, które zostawiłem. <laughs> Widzicie? Jest tak, że z jednej strony widać, a z drugiej już nie. Hmm. Nie szkodzi. Ja tutaj sobie przejdę. Za chwilę je znajdę z powrotem. Widzę jednego, widzę drugiego. To na pewno te, co zostawiłem. Bo obok są grzybki. Zobaczcie. No, może, może nie tyle co łani, ale też tutaj ładnie jest. Spokojnie mogę pozbierać. Dobra, biorę się za czyszczenie. Tylko zobaczmy tego większego. Mam nadzieję, że się nadaje. Popatrzcie. Nawet i już jest podpleśniały. I z powrotem do dziury. Podpleśniałych, jak mówiłem, nigdy nie bierzemy. Zabieram te grzybki, czyszczę i szukam dalej. No i, <laughs> no i patrzcie, tyle mojego. Wyprzedziła mnie. Kawałeczek, kawałeczek. Wiedziała, że tutaj coś się będzie działo. Popatrzcie.
No, ty masz jednego, to ja też.
Popatrzcie. Pozwolisz, że go odsłonię? Popatrzcie.
Możesz go nawet wyrwać, jak jest.
Tak? To wyrwię. Dla widzów to zrobię, tylko najpierw o. Tak.
Popatrzcie, jaki piękny. Popatrzcie, no super. Gratuluję, kochanie.
Dziękuję.
Wow. Też bym takiego chciał.
Szukaj.
Znajdę sobie.
No wiem, że znajdziesz, przecież ty nie dasz, żeby było, był remis.
No oczywiście, że nie. Bo mój mniejszy teraz. Dobra, my szukamy dalej. Idziemy, zmieniamy las. Idziemy tam kawałek dalej. Tam Ania swojego grzybka tam czyści, teraz sprawdza telefon. Jak słyszeliście, jakieś wiadomości dostawała. A ja podszedłem tutaj kawałek i popatrzcie. Jeszcze większy. <laughs> Nasza rywalizacja jest świetna. Bardzo słabo się trzymał, powiem wam. Ale prawdziwek. Super. Jeszcze nie wie, bo tam odpisuje. Słyszy, słyszy, mówi. <laughs> Nie da. Pewno, że nie da wygrać. Mam następnego, popatrzcie. Popatrzcie, jeszcze jeden. O, ten już ładny. Ten już taki zdecydowanie ładniejszy. Przepiękny. Wezmę tylko, się przeniosę do koszyka. Przeczyszczę. Aniu, możesz tutaj koszyk wziąć? Popatrzcie, popatrzcie. Chciała mnie napaść. Widziałem. Dobra. Pokaż, co pokazywałaś. Stój, tam grzybek jest. Przy koszyku.
No więc.
Tak pokazywała. Zobacz, kochanie.
Ślicznie.
To to ja wiem. Ja też jestem śliczny, nie?
No i widzisz, to wszystko przed twoją bratową. Rozpatrzyłam je.
Tak. Udało się. Ktoś do niej... E, a, bratowa moja napisała do niej. A ona już mm, odpisywała. Bratowa dziękowała za grzybki. Wczoraj dwa kosze pojechały do bratowej. Dobra, a my to szukamy dalej. Słuchajcie, chciałem, żeby Ani nie było smutno, dałem jej takie, tamtego mojego prawdziwka. Ona mówi, mam prawdziweczka. Przechodziliśmy przez drogę do następnego lasu. Popatrzcie, jaki piękny. E, dwa.
No mówię, że dwa, nie słuchasz mnie.
A to nie słuchałem. No gratulacje.
Normalnie mnie nie słuchasz, chłopie.
Wiesz co?
Co?
To jednym prowadzisz.
Proszę.
<laughs> Głupi śmiech, nie? Brawo. No weź sobie je wyczyć, mi się nie chce.
Bez problemu. O Jezus.
No.
Słuchajcie, z mojego yy, tego większego odpadła, <clears throat> odpadło pół nóżki. Ale kapelusz będzie dobry. No dobra, dziękuję. Hehe. Se wychowałem żonę.
Nie. Tak to myśl.
No, tam ludzie chodzą też po lesie, tam gdzie idziemy.
Grzeczności nie będę zaprzeczać.
Ty nigdy nie zaprzeczasz. Dobra, my idziemy gdzieś. Poszukamy dalej. No i tak się zbiera. Same maluchy teraz praktycznie. Jeden za drugim maluchy. Byliśmy przy samej drodze, pięknie pozbieraliśmy. Później był kawałek lasu kompletnie bez grzybów. Nic nie było. I teraz trafiliśmy na właśnie miejsce z takimi maluchami. I jeden za drugim, drugi za trzecim i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie. O, Ani koszyk. Wychyliłem, nawet nie wiedziałem, że Ania tutaj jest. Poważnie nie wiedziałam, Aniu. Zobaczcie. I tutaj następny. Takie bukieciki się tworzy. I tutaj jeszcze jeden, ale ładny. O, zobaczcie. Mm, tu są jeszcze kolejne. Widzicie? Tu jeszcze jeden. Także my tych grzybów zbieramy sporo, ale nawet tego nie widać w koszyku. Po obcięciu nóżki, a muszę sobie pomóc, to już tak rewelacyjnie nie wygląda. Choć na pewno dzisiaj narzekać nie będę, bo raczej nie mam na co, nie? Pięknie. O, jeżeli się pogoda utrzyma, to nawet do grudnia będą się pokazywać. Tak jak w tamtym roku. W tym mchu to nic ich nie rusza. Przecież pierwsze przymrozki były. Nic ich nie ruszyło. Później cieplutko. Później znowu jakiś tam przymrozek. Ale to w lesie. To im nie szkodzi jest tak mocno. Las tamten yy, prawdziwkowy, co widzieliście, to tam już trochę gorzej. Przynajmniej z prawdziwkami. Podgrzybki jeszcze są, ale takie już wyrośnięte. Choć muszę zobaczyć, jeżeli tutaj taki ładny nowy wypust, to może i tam będą. Zajrzymy, co tam Ania w koszyku ma. No pięknie. Ani jak zwykle są ładne grzyby. Jestem ciekaw, czy tego widzi. Pewnie widziała go, dlatego postawiła koszyk.
Ach, mówi pewnie nie. O, wezmę sobie tego obok, a tamtego jej zostawię. Zobaczymy, czy znajdzie. Tylko że ona podsłuchuje. Mówię cicho, ale ona słyszy. Dobra. Ma słuch nietoperza, mówi. Dobra, szukamy dalej. Tam jest Ania, tam mój kosz daleko. Tu niosę dwa podgrzybki. Tu mam trzeciego. Zobaczcie. Op. A tutaj, jak każdy dzisiaj udokumentowany, prawusek. Więc wyrównałem z Anią dzisiejszą rywalizację. Na razie idziemy na remis. Dobra, szukam dalej. No, odstawiłem tamtego do kosza, tam jest kosz. Ania dalej tam zbiera, a ja w tym momencie wychodzę na prowadzenie. Ona jeszcze o tym nie wie. Tu mam podgrzybka najpierw. Nawet dwa, kochanie. Mówi, że ma słuch nietoperza. Ach. A popatrzcie, tam jeszcze pod krzaczkiem się schował podgrzybek. Super. Za chwilę to przeczyszczę i szukam dalej. Dwa blisko siebie prawdziweczki. Tu w tamtym roku, pamiętacie? Przecież to teraz, na lis- w listopadzie, tak właśnie było. Było dużo prawdziwków. Był wysyp i ja liczę na te prawdziwki jeszcze. W suchym lesie yy, bukowo-dębowym nieciekawie. Można po kilka sztuk znaleźć, owszem. Ale trzeba się naprawdę nachodzić. A tutaj takie piękne sztuki jeszcze się zdarzają. Szału nie ma, ale są. To najważniejsze. I one, te pojedyncze, cieszą nas bardziej niż jak tyle wtedy mieliśmy. O, jest i moje kochanie tutaj. No, pokażę ci, kochanie. Zobacz.
Śliczny.
No ja wiem, wiem. Ale narypała. Popatrzcie. Brawo ty. No, ja też już troszkę mam. Tam jeszcze jeden w koszyku jest, Ania. Dobra, my to czyścimy i szukamy tutaj dalej. Spójrzcie. Tutaj nazbierałem. Tutaj mam podgrzybki jeszcze. A tutaj mam kolejnego. Więc rywalizacja nasza dzisiaj jest elegancka. Kochanie? Wiem. A o mnie mówisz oczywiście.
Jaka niedobra. <laughs> Muszę to wyrwać i skombinować koszyk. Nie, obetnę je tutaj i zaniosę do koszyka. Koszyki. Oj, gdzieś tam mamy. Specjalnie jeszcze tutaj szukałem prawdziwka. Spodziewałem się w tych rejonach. Wiecie co? Deszcz zaczyna kropić. Fajnie. No ale znowu może być ochłodzenie. No, Ania w rączkę zaniesie.
Niosę, niosę i zbieram dalej.
Kochanie, kierunek yy, koszyki, koszyki.
Zaraz, ale tu są grzyby.
No ale tu mogą być jeszcze prawdziwki. Tu niesprawdzane.
Boisz się, że znajdę?
Oczywiście, ale prowadzę teraz dwoma prawdziwkami.
A nie, tam ja cię prowadzę. Znaczy, no w sumie ty sobie robisz rywalizację sam dla siebie.
Ale ty jesteś niedobra, Boże. Widzicie? Co ja się z nią mam? <laughs> Dobra, szukamy dalej. Tak, tak cię kocham.
Już nie nagrywaj.
Nagrywam, nagrywam cały czas. Widzisz? Myślała, że nie nagrywam, co? Haha. Doszedłem do koszyka. Moja żonka też dochodzi. Czasami.
Nadciągam.
Dochodzi czasami. Do koszyka oczywiście.
No przecież mówię, że nadciągam.
<laughs> Zobaczcie. Zobaczcie na koszyk. Stało się to, co myślałem. Trzeba jakoś się układać. <laughs> Oj, oj, oj.
Zaczynamy później.
<laughs> Nie mówi, że puzzle zaczynamy. Słuchajcie, nie wiem, czy widzieliście nasze pełne koszyki, ale stali widzowie widzieli, że my już w pewnym momencie robimy o <laughs> takie coś i koszyk rośnie do góry. Op. I później te mniejsze wciskamy tutaj i już nie wypadają. Także będzie trzeba to poukładać. Aniu, wiesz co? Proponuję, zawracamy tędy, idziemy do samochodu, bo nie ma gdzie zbierać. Także pokażę wam już podsumowanie. Chyba że jakiś prawdziwek się trafi jeszcze ładny. To wam pokażę. Słuchajcie, popatrzcie na to, na to i na to. Tu widać, jak to jest w pełniusie. Tutaj się z wami pożegnamy.
Spadamy do domu.
Dokładnie tak robimy. Słuchajcie, zbiory piękne, jak widać. Znowu jest nowy wysyp. Jest ich naprawdę bardzo, bardzo dużo. Życzymy udanych zbiorów.
Udanych zbiorów, pa.
Pa!